Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play. Comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, you don't like that! You don't like NBA basketball!
Przegląd wydarzeń minionej nocy na parkietach NBA w przerwie na żądanie zaczynamy od wizyty w Dallas, gdzie Mavericks mogli zostać pierwszą drużyną, która odpadnie z tegorocznych playoffów.
Player for their season. No idea. Here's Kidd knocking down a three-pointer.
Żeby tak się nie stało, wciąż aktualni jeszcze mistrzowie NBA musieli wygrać mecz numer 4 z Oklahoma City Thunder.
Dallas is up by one, trying to get some right numerous times in this game. Yamahini, the lay-in, and he is fouled.
Do przerwy w kwestii być albo nie być dla Mavericks wiadomo było niewiele, a to dlatego, że mieliśmy remis po 47, ale już trzecia kwarta pozwalała myśleć kibicom gospodarzy, że wszystko ułoży się po ich myśli.
Mahinmi makes the free throw. It's 37-36 Oklahoma City, but Dirk Nowitzki trying to get some offense out. Second half now. Dirk Nowitzki, tough jump.
Dallas wygrali trzecią odsłonę 34-21, a znakomicie grał Dirk Nowitzki, który zdobył wtedy 11 ze swoich 34 oczek.
And that's what Dirk does. He steps hand around, hand around. And here's Dirk breaking out.
Przy takiej dyspozycji Niemca jego drużyna prowadziła przed startem decydującej odsłony 81-68 i już praktycznie witała się z gąską i już była w ogródku, aż tu nagle w czwartej kwarcie wszystko stanęło do góry nogami.
He had had some questionable scoring games in the series, but he was on and put his team way out front in the third. There's your guy. There's your guy. Ace Jason Kidd. Second in score. <laughs> I got it. The three-pointer.
Mavericks w ostatnich 12 minutach kompletnie oddali pole swoim rywalom, pozwalając im m.in.
Here's the hunger of OKC. They know they have an opportunity. No shot blockers in their attacking right down Main.
na takie momenty jak seria 12-0, która była niemal prywatnym dziełem Jamesa Hardena. To właśnie rezerwowy Thunder był gwiazdą decydującej odsłony, w której zdobył aż 15 ze swoich 29 punktów, a to oznacza, że zaliczył wtedy zaledwie jedno oczko mniej od całej ekipy Mavericks, bo goście wygrali czwartą kwartę 35-16.
And then James Harden, tough floater. Harden spectacular in the fourth quarter. 98-93, Oklahoma City's out in front. Dirk, the third quarter magic going away. Miss, miss.
Tym samym cały mecz zakończył się wynikiem 103-97 na korzyść Thunder i to oznacza, że zespół z Oklahomy jest pierwszym w tegorocznych playoffach, który może cieszyć się z awansu do drugiej rundy.
That was big. And James Harden again to the basket. Harden with 29 in the game, 15 in the final.
Natomiast Dallas Mavericks mogą już zaczynać wakacje z poczuciem, że zostali pierwszym od 2007 roku i czasów Miami Heat mistrzem NBA, który w pierwszej rundzie w serii do 4 zwycięstw dał się ograć do zera.
The sweep of this series and the defending champs, 103-90.
Mavericks Thunder 97-103. Przed meczem numer 4 pomiędzy Orlando Magic a Indianą Pacers Ryan Anderson z ekipy Magików odebrał nagrodę dla zawodnika, który poczynił w minionym sezonie największy postęp, ale że w playoffach Anderson nijak nie potrafi znaleźć formy z fazy zasadniczej, to Magic mają z Pacers jeszcze bardziej pod górkę. Na szczęście dla gospodarzy dobrze w pierwszej rundzie grają Glenn Davis i Jason Richardson, bo bez nich emocje w meczu numer 4 skończyłyby się zapewne już po trzech kwartach. Przed startem decydującej odsłony bowiem to Pacers ze znakomicie radzącym sobie Davidem Westem prowadzili 73-61, a kiedy po 4 minutach czwartej kwarty goście mieli już 19 punktów przewagi, wydawało się, że jest już po zawodach.
Gospodarze jednak od tego momentu pokazali, że nie na darmo nazywają się Magic i do końca regulaminowego czasu gry zagrali magiczną koszykówkę. Drużyna z Orlando przeprowadziła wtedy serię 26-7, w której 10 punktów zdobył Glenn Davis, mający tego dnia 24 oczka, 7 punktów dołożył od siebie Jason Richardson, mający ogółem 25 oczek, a wisienkę na torcie postawił JJ Redick, który tym rzutem za 3 na 38 sekund przed końcem doprowadził do remisu po 89. Z takim też wynikiem zaczynaliśmy dogrywkę, bo choć do końca czwartej kwarty zarówno Pacers, jak i Magic mieli po jednej szansie na zwycięstwo, to żadnej ze stron to się nie udało. Ostateczne rozstrzygnięcie przyszło zatem dopiero w dodatkowym czasie gry i jeszcze na 22 sekundy przed zakończeniem dogrywki mieliśmy remis po 99. Ostatnia akcja meczu miała wtedy należeć do Pacers i goście faktycznie chcieli grać na maksa, ale na 2 sekundy przed końcem George Hill został sfaulowany przez Jameera Nelsona i gracz gości powędrował na linię osobistych. Hill trafił wtedy oba rzuty wolne i przesądził o zwycięstwie Pacers, bo choć na zegarze pozostawały jeszcze 2 sekundy, to próba doprowadzenia do kolejnej dogrywki przez Glena Davisa okazała się nieskuteczna. Pacers wygrali mecz numer 4 101-99 i prowadzą w serii już 3-1.
3-1 in the series, final score 101.
Los Angeles Clippers kontra Memphis Grizzlies to zdecydowanie najlepsza seria w tegorocznych playoffach, do tego stopnia, że nie tylko wszyscy chcą ją oglądać, ale i każdy chce w niej zagrać. Dowód? W meczu numer 3 na parkiecie pojawił się Caron Butler, który dwa spotkania wcześniej złamał lewą rękę. Grający z urazem skrzydłowy gospodarzy wielkiego meczu nie zaliczył, ale za to całkiem dobrze radzili sobie jego koledzy, którzy po 4 minutach drugiej kwarty i serii 8-0 prowadzili już 36-23. Problem jednak w tym, że za chwilę jeszcze dłuższym serialem punktowym odpowiedzieli Grizzlies i zrobił nam się remis po 36. Ostatecznie do przerwy nieznacznie lepsi byli Clippers, prowadząc 50-46, po tym wsadzie równo z syreną w wykonaniu Blake'a Griffina.
Clippers by 2. Just over 2 seconds left. Griffin intercepts the pass. He'll take it in. Throw it down before the buzzer. They'll look at it to make sure, but Griffin just explodes to the rim and dunks it home as time expires in the second quarter.
Po przerwie, choć nad koszami znów najwyżej fruwał Griffin, to na parkiecie więcej do powiedzenia mieli prowadzeni przez Rudy'ego Gaya Grizzlies i goście byli w trzeciej kwarcie lepsi o 11 punktów, dzięki czemu w całym meczu zaliczali korzystny wynik 71-64. W decydującej odsłonie przez pierwsze 5 minut wszystko układało się nadal po myśli gości, którzy prowadzili 77-71, ale od tego momentu przez następne 6 minut niespodziewanie niedźwiadki zapadły w zimowy sen. Goście w tym czasie nie potrafili oddać ani jednego celnego rzutu z gry, pudłując aż siedmiokrotnie i jedyne 3 punkty, jakie wtedy zdobyli, były efektem celnych osobistych. Takiego załamania formy rywali nie mogli nie wykorzystać Clippers i dzięki Ericowi Bledsoe i Chrisowi Paulowi wyszli na prowadzenie 86-80 na 23 sekundy przed końcem. W tym momencie przebudzili się podrażnieni Grizzlies i po dwóch celnych trójkach Rudy'ego Gaya przy zaledwie jednopunktowej odpowiedzi ze strony gospodarzy przegrywali już tylko 86-87 na zaledwie 9 sekund przed końcem.
Goście musieli zatem natychmiastowo faulować, a że gospodarze rzucali osobiste na najgorszej w historii playoffów 43% skuteczności, to była szansa, że za chwilę będzie można powalczyć nie tyle o dogrywkę, co nawet o wygraną. Faktycznie bowiem Eric Bledsoe spudłował oba wolne i Grizzlies dostali szansę na zwycięstwo, ale niedźwiadki niepotrzebnie grały w decydującej akcji tak daleko od kosza i to zemściło się na nich, bo Rudy Gay nie trafił kluczowego rzutu i goście schodzili z parkietu pokonani. Clippers wygrali zatem mecz numer 3 87-86 i prowadzą w serii 2-1.
Randy for his extra jump, maybe doesn't bother the shot, maybe he makes it.
Na koniec zaglądamy jeszcze do Salt Lake City, gdzie miejscowi Utah Jazz liczyli na pierwszą wygraną przy okazji meczu numer 3 w serii z San Antonio Spurs. Ambitnie grający gospodarze tym razem inaczej niż chociażby w drugim spotkaniu sprawili sporo problemów wyżej notowanym rywalom i nie poddali się bez walki, ale niestety dla nich koniec końców i tak musieli uznać wyższość Spurs. Drużyna z San Antonio wypracowała sobie po trzech kwartach 9-punktową przewagę i o to, żeby ją utrzymać, w decydującej odsłonie zadbał Tony Parker, który zaliczył wtedy 16 ze swoich 27 oczek i Spurs wygrali ostatecznie 102-90, obejmując tym samym prowadzenie w serii 3-0. To wszystko na dziś, a na kolejną przerwę na żądanie zapraszam jutro.